Witam. Mamy drugi luty. Wybrałem się w teren, w las. Dostałem takiego cynka o jakimś łosiu łopataczu, że ktoś znalazł jedną sztukę. No to tak byłem sprawdzić takie jedno bagienko. No widać, że tam chodził ten łosiek, bo dużo bobów jest. No ale nic nie było. No i wracam sobie teraz na powrocie. Idę tędy. No i tu takie widzę wyleżane miejsca. Musiały byczki być. I idę sobie, rozmawiam przez telefon z, ze szwagrem Michałem. I tak sobie idę, rozmawiamy, rozmawiamy o zrzutach. Patrzę przed siebie, a tu tyka leży. Świeża. Ja pierdzielę, drugi luty. Wczoraj podniosłem pierwszą świeżą tykę. Pierwszy raz tak wcześnie. Mamy drugi luty, jest druga tyka świeża. To, to jest szok. Ale szwagier miał na bieżąco na live'ie, że tak powiem, że tyczkę znalazłem. Kurde, i to jest fajna tyczka. Ja pierdzielę. Co tu mamy? Świeżutka. Co my tu mamy? Uff. Ale mi się sezon rozpoczął. Niemożliwe rzeczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, szesnastak. Masakra. Coś pięknego. Patrzcie, jaka korona. Jaka korona piękna. Ja cię nie mogę. Ale zajebista tyczka. Nie jest to no wielka, ale jest piękna. Kurde. Super. Nie ma zimy, to i byczki szybciej gubią. No z trzy tygodnie szybciej sezon się zaczął. Byłem wcześniej na polach, gdzie te byczki wychodzą. Wróciłem na las. Ale nie za nimi, tylko za łosiem. A tu taka niespodzianka. Ja pierdzie. Super. O jest, jest. Janek, uspokój się. O. Także biorę tyczkę. Druga świeża w tym sezonie. A trzecia od jelenia, bo starą też podniosłem. Dwie czasz, czaszki od kozła. No pięknie sezon się zaczął.
Pozdrawiam, Daszbur. Życzę powodzenia w terenie.